Witajcie, czytelnicy. Dzisiaj spotykamy się już po raz ostatni z naszym kalendarzem adwentowym, bo dzisiaj czytamy bajeczkę wigilijną. I zakończymy na tym nasze spotkania. Zapraszamy za rok, ale wcześniej wysłuchajcie bajeczki na dzisiaj. Jest z nami dzisiaj pani Monika z biblioteki, która przeczyta Wam bajeczkę, która ukryła się w naszym kalendarzu adwentowym. Co to za bajeczka? No tak, przecież już blisko noc wigilijna. I taki tytuł nosi bajeczka: W noc wigilijną.
Dziś, w noc wigilijną, kiedy cały dom śpi, nie drgnie nawet mysz w norze, cichutko. Dzieci w łóżkach grzeczniutko i z nadzieją śpią, o świątecznych prezentach i słodyczach śnią. Przy kominku skarpety wiszą, raz, dwa, trzy, ach, czy święty Mikołaj zna dziecięce sny? Włożyłem szlafmycę, kłaść się miałem, gdy wtem jakieś dziwne hałasy odegnały sen. Doskakuję do okna otulony w koc i wyglądam przez szybę, patrzę w mroźną noc. Własnym oczom nie wierzę, chyba jednak śnie, hen wysoko pod niebem dziwny zaprzęg mknie. Księżyc wielki, lśniący, świeży śnieżek lśni, wszystko widać wyraźnie, nie zdaje się mi. Sanie pędzą po niebie, skrzy się śnieżny puch, ja uchylam więc okno i natężam słuch. W saniach siedzi staruszek i już pewność mam, że to święty Mikołaj, rzecz jasna, on sam. A on jak nie świśnie, jak nie gwizdnie, 8 reniferów jest posłusznych mu. Dalej, gwiazdko, tancerko, strzałko i mgiełko, błysko, kometko, błyskawico, iskierko, lądujemy na ganku, sterujemy w dół, tamten dach mi wygląda równiutki jak stół. Więc ze świstem i z szumem, szybcy niczym wiatr, Mikołaj z zaprzęgiem oblatują świat. Aż mi dech zaparło, gdy zniżyli lot. Bałem się, że zaraz zahaczą o płot. Z brzękiem i dzwonieniem opadli na dach, a mnie znów ogarnął jakiś dziwny strach. Ani się obejrzałem, aż tu nagle bam! Do pokoju przez komin wpadł Mikołaj sam. Cieplutko ubrany od stóp aż do głów, ale cały w sadzy. No cóż, brak mi słów. Nie przejmował się jednak, podrzucił swój wór, w którym miał zapewne spory prezentów zbiór. Rozejrzał się bystro oczyma jak skry i pstryknął palcami, tak po prostu, pstryk. Znikła sadza i kopeć, wszystko czyste w mig, broda Mikołajowa znowu bielą lśni.
Na czerwonym kożuszku gość poprawił pas i zapewne pomyślał, na prezenty czas. Wór położył, otworzył, zrobił hi, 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 a ja znów pomyślałem, chyba mi się śni. Jednak on był prawdziwy, zerknął w moją stronę, puścił oko jak łobuz, byłem tak zdziwiony, nie wiedziałem, co robić, wyrwał mi się śmiech. Jaka szkoda, że dzieci go nie widzą, ech. A Mikołaj tymczasem do pracy się ubrał. Wiele domów zapewne odwiedzić dziś miał. Porozdawał prezenty, skłonił mi się w pas i magicznym sposobem zwinnie w komin wlazł. Wskoczył więc do sań herzo, wydał głośny gwizd, zabrzęczały dzwoneczki, usłyszałem świst. I z daleka dobiegło, nawet nie wiem skąd. Życzę wam wszystkim i wszędzie wesołych świąt.
I my też życzymy Wam wesołych świąt i do zobaczenia po świętach. Oczywiście w naszej bibliotece.